Burza wokół Szymona Hołowni na pogrzebie papieża Franciszka. Zdjęcie, które podzieliło Polaków. Marszałek Sejmu tłumaczy kontrowersyjne zachowanie, jego słowa wywołały kolejną falę emocji. W sobotni poranek, 26 kwietnia, plac Świętego Piotra w Watykanie stał się centrum światowej żałoby. Punktualnie o godzinie 10:00 rozpoczęła się uroczysta msza pogrzebowa papieża Franciszka, którą celebrował kardynał Giovanni Battista Re. Tłumy wiernych, duchownych oraz delegacje z ponad 50 państw przybyły, by oddać ostatni hołd papieżowi, którego pontyfikat na zawsze odmienił oblicze współczesnego Kościoła katolickiego. Wśród obecnych znaleźli się najważniejsi przywódcy świata: Emmanuel Macron, Wołodymyr Zełenski, Keir Starmer, Donald Trump z Melanią, a także król Hiszpanii Filip VI wraz z królową Letycją. Polskę reprezentowali prezydent Andrzej Duda oraz marszałek Sejmu Szymon Hołownia. Pogrzeb Franciszka przebiegał w atmosferze głębokiego skupienia i modlitwy. Zgodnie z ostatnią wolą Ojca Świętego, jego ciało spoczęło w bazylice Santa Maria Maggiore, a grób skromny i pozbawiony przepychu miał być oznaczony jedynie imieniem Franciscus. Koszty uroczystości pokrył anonimowy darczyńca, co jeszcze mocniej podkreśliło prostotę i pokorę, które towarzyszyły całemu życiu papieża. Wśród obecnych szczególną rolę odegrali bezdomni, migranci, osoby wykluczone i przedstawiciele społeczności LGBT, dla których Franciszek przez lata był symbolem wsparcia i akceptacji. Grupa 40 osób trzymających w dłoniach białe róże stała się wymownym obrazem ostatniego pożegnania, hołdem dla pontyfikatu otwartości i miłości bliźniego. Niestety, nie wszystko przebiegło bez kontrowersji. Szymon Hołownia, marszałek Sejmu RP, znalazł się w ogniu krytyki po tym, jak uwiecznił na telefonie chwilę podczas drogi na wyznaczone miejsce. Choć nie wiadomo, czy zrobił zdjęcie tłumu wiernych, czy wykonał selfie, sam gest wywołał ogromne poruszenie. Wielu internautów oraz polityków zarzuciło Hołowni brak powagi i niedostosowanie się do nastroju żałoby. Komentarze były bezlitosne. Selfie na pogrzebie papieża? Wstyd. Grzmiał Oskar Szafarowicz z młodzieżówki PiS. W sieci zawrzało od opinii sugerujących, że takie zachowanie nie przystoi drugiej osobie w państwie. Wobec narastającej fali krytyki Szymon Hołownia postanowił odnieść się do sprawy. Na swoich mediach społecznościowych zamieścił obszerny wpis, w którym bronił swojego zachowania i apelował o pamiętanie. Trzeba naprawdę nie mieć wstydu, by w chwili takiej jak ta kręcić polityczną wojnę. Zaprosiłem na pogrzeb papieża osoby w kryzysie bezdomności grupę, którą Franciszek szczególnie ukochał.
Zdjęcie, które zrobiłem, przedstawia Watykan pełen żałobników, w tym setki naszych rodaków modlących się za duszę Ojca Świętego. Marszałek podkreślił, że dokumentowanie tej chwili miało na celu uchwycenie historycznego momentu dla przyszłych pokoleń, a nie autopromocję. Załączył także zdjęcie przedstawiające tłum wiernych z całego świata, modlących się na placu Świętego Piotra. Modlimy się, przeżywamy, dokumentujemy i zapamiętujemy na zawsze, dodał Hołownia, kończąc swój wpis emocjonalnym akcentem. Nie da się ukryć, że cała sytuacja pokazuje, jak delikatne bywają granice publicznego zachowania podczas wydarzeń o wielkiej wadze emocjonalnej i religijnej. Niezależnie od oceny gestu marszałka, pogrzeb papieża Franciszka pozostanie zapamiętany jako moment jednoczący wiernych różnych kultur i narodów we wspólnym pożegnaniu człowieka, który odważnie zmieniał świat.